Czołem braci łowiecka. Dzisiaj drugi dzień wydarzeń łowieckich na Kujawach, a mianowicie polowanie w kole Diana, bo jakże mogło być inaczej, jak nie w ten sposób, nie w kole, nie o takiej nazwie. E, polowanie Dian w kole Diana. Wczoraj mieliśmy polowanie na lisy, słynne sąsiedzkie polowanie na lisy, a teraz mamy polowanie w kole Diana. I znowu pogodynka, e, wita nas, Knieja wita nas piękną pogodą. E, koleżanki Diany i koledzy tutaj z koła, które tutaj będzie nas gościć na polowaniu, się zbierają, organizują. Zbióreczkę mamy za jakiś czas i będzie to polowanie szwedzkie, czyli polowanie ze zwyżek. Przewidziany jest, z tego co wiem, jeden miot kilkugodzinny. No i mam nadzieję, że dostanę jakieś fajne stanowisko. Może uda się coś pozyskać, bo to już jest taki koniec, koniec zbiorówek. To jest ostatnia, ostatnie chyba polowanie zbiorowe, w którym biorę udział. No i tutaj mam, słuchajcie, mam przyjemność z ikoną e, YouTube'a łowieckiego, z Tadziem Mirczewskim, mam okazję też filmować, bo Tadziu też robi e, tutaj to wydarzenie, także na pewno też na swoim YouTubie będzie miał odcinek.
Dokąd będzie to do Kuraszewicza?
Powiedział, że latem nie jest piękna, ja, ja jestem po podatkach, dla mnie w poezję. Maj?
No w lewo, no. Główną tą.
Robimy?
<laughs> Mamy, mamy, mamy.
Ty już się nacieszysz. Yy,
W maju się nacieszę Ignasiem? Myślisz, że już?
Do maja, znaczy nie, to tylko przyjedziesz potęgować tęsknotę.
I tutaj widzimy Olę Schulz, wreszcie muszę ją nagrać, żeby nie było, bo to jest, bez niej by się nic nie, bez niej by się nic nie wydarzyło.
Trzy dni wytrzymasz. Gaduła.
To jest, to jest nie tylko, nie tylko motor, ale i serce tego wszystkiego.
Kolejne spotkanie, tylko w maju.
Serce w dwój, jakby w podwójnym znaczeniu. Serce organizacyjne, bo pompuje swoją energię i pompuje to wszystko, żeby te wydarzenia się odbywały, ale też nam, tym, tym, tym sercem nas otacza tutaj i otula. Dziękujemy serdecznie, Ala.
Tak, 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 ma być ogień.
Dzięki.
On to jest wybitnie od początku. Ale ci powiem, naprawdę.
Pies gończasy, tak? Czy to są gończasy, nie?
Ja ci powiem, tu, tu różnica bardzo duża ci powiem.
Poproszę sygnalistów.
Ju- już idziemy!
Darek Junior.
Uwaga, bo idzie. Uwaga, bo idzie, nagrywa. <laughs>
Ale opowiadamy fajne rzeczy. Tak.
Tak?
Tylko i wyłącznie.
I jeden wnuk tu z prawej mojej strony, drugi z lewej.
Tadziu Mirczewski, spotkałem myśliwych. Polecam jego kanał.
My się już tyle razy spotykamy z tymi myśliwymi, że
Tak, ja spotkałem myśliwego, a on mi opowiedział o tym, jak spotkał myśliwych.
o,
Tylko że zanim mi opowiedział, to ja już go wiele razy oglądałem.
to zawsze musimy się najpierw przygotować. To nie jest takie proste.
Tak jest. Koledzy sygnaliści, tutaj wczoraj graliśmy i koleżanka sygnalistka, która pozytywnie komentowała moje granie. No miód na moje serce, że ktoś docenia, bo wie, sam wie, ile trzeba włożyć wysiłku, żeby, żeby grać po prostu, nie?
Tak jest.
W tym się, ja uważam, że w tym się trzeba zakochać, bo jak się nie zakochasz w graniu, to nie będziesz grać, bo...
Nie, trzeba mieć do tego serce i wytrwałość, czas, codzienne treningi.
No.
To nie jest tak, że y, biorę sobie sygnałówkę do ręki i od razu gram, tak? Bardzo dużo ćwiczenia.
Tak.
Ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Długie dźwięki cały czas i samo przyjdzie.
Mhm.
Ale codzienne ćwiczenia.
Długie dźwięki i wysokie się zacznie grać, nie?
Tak. A naj, najlepiej się ćwiczy na dolnym dźwięku, pierwszym C. Jak jego się bardzo długo gra, to same dźwięki będą schodziły coraz wyżej.
Aha. Mhm.
Także
No widzisz, ja takiej informacji nie miałem, jak się mordowałem przez osiem miesięcy sam, bez żadnych nauki, dopiero później poszedłem na kurs, bo się pojawiła możliwość, sto kilometrów dojeżdżałem na kurs, nie?
no.
Stańcie.
Żeby nuty poznać i tak dalej. Gramy.
A my gramy całą rodziną. Także.
Rafał, Rafał, jesteś wpisany na listę?
Aha, super. Nie.
Bardzo proszę.
Ilu mamy myśliwych, powiedz?
W gościnnych progach mojego koła czterdzieści siedem Diana w Inowrocławiu będą polowały koleżanki i zaproszeni goście z klubu Dian Polskiego Związku Łowieckiego. Serdeczne podziękowania dla członków zarządu za gościnę i dla oczywiście członków naszego koła. Witam serdecznie moje koleżanki Diany z klubu, witam innych zaproszonych gości i pozwólcie, że w tej chwili wymienię obecnego tutaj Tadeusza Mirczewskiego, Rafała Muchę, Olka Sobańskiego, Huberta Millera. E, oczywiście jeszcze inni goście, którzy bardzo często już u nas e, e, bywają i e, można powiedzieć, że traktowani są jak prawie członkowie koła. Jest mi niezwykle miło powitać naszych niezawodnych, kochanych podkładaczy. Wielkie brawa dla nich.
Wielkie brawa dla nich. Kochani, to polowanie, na które bardzo długo zawsze czekamy, z utęsknieniem, z utęsknieniem, ale również z niepokojem. Dzisiaj święty Hubert nam podarował piękną pogodę i oby tak dalej było. Dzisiejsze polowanie typu szwedzkiego, polujemy ze zwyżek. Głównodowodzącym w czasie dzisiejszego polowania jest nie kto inny jak znany nam wszystkim Jarek Lewandowski i za chwilę będę, będę prosiła Jarka o pomoc. Kochani, z okazji dzisiejszego polowania przygotowaliśmy kartki, które będą już pamiątkowymi kartkami i oczywiście proszę je sobie zachować. Powiem teraz, na co będziemy dzisiaj polowali. Czy nic się nie zmieniło? Możemy polować na jelenie byki, kolego prezesie, w ilości pięć sztuk.
Tyle jest, tyle, tyle mamy w planie.
Tyle mamy w planie. I polujemy, kochani, na dziki. Jest ogromna prośba, a jednocześnie y, y, użyjemy też y, takiego małego bacika, żeby nikomu nie przyszło do głowy strzelić dużego dzika. Y, polujemy na dziki do czterdziestu kilogramów i będziemy tego bardzo, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, y, będziemy tego bardzo przestrzegać i wprowadzamy y, y, zasadę, że dzik, który będzie miał strzelony i będzie miał więcej niż czterdzieści kilogramów, myśliwy, który upoluje takiego dzika, na konto koła wpłaca tysiąc złotych na poprawę warunków bytowania zwierzyny. Pro, będziemy, będziemy, to, będziemy to egzekwować, więc bardzo proszę o rozwagę. Wiemy doskonale o tym, że lochy albo już urodziły młode i mają je w barłogach, albo są, że tak się wyrażę, na ostatnich nogach. Więc bardzo proszę, polowanie szwedzkie to takie polowanie, gdzie możemy spokojnie zaobserwować zwierzynę i bezwzględnie, rozważnie oddać strzał. O czym powinnam powiedzieć? Będziemy, jak, jak będziemy rozwożeni, to o tym wszystkim powie Jarek. I bardzo serdecznie, Jarku, zapraszam. A właśnie nie powiedzieliśmy o tym, drapieżniki. Tak, kolego prezesie?
Ja w sprawie bezpieczeństwa jeszcze chciałem jedno zdanie.
Tak.
Można?
Oczywiście prezes zawsze może.
Szanowni, szanowne Diany, szanowni myśliwi, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo takie już nie stricte łowieckie, związane z polowaniem, ale z obsługą zwyżki polegającą na wejściu na nią. No, polowania zbiorowe się odbywają wtedy, kiedy się odbywają, to nie jest ani czerwiec, ani lipiec. To może być wilgotne, może być ślisko. Proszę uważać, proszę sprawdzić, zanim zrobimy krok na drabinę. Zwyżki i ambony zostały posprawdzane, jednak no, to są urządzenia, które stoją w lesie już niejednokrotnie parę lat. To jest jeden temat. A drugi też związany z bezpieczeństwem i z ochroną zdrowia. Jeżeli macie coś pod pupę, To warto, no nie trzeba, ale warto, warto to coś podłożyć.
Tutaj pod daszkiem widzicie, przygotowałem takie kartony. Taki karton może sobie każdy zabrać i złożyć go na pół. Jakaś izolacja zawsze będzie. No jest to wszystko takie śliskie, mokre, pogoda jest taka, jaka jest.
Aha, no, no i na lisy było, tak? No na, do lisów oczywiście, na lisy.
Oczywiście drapieżniki, jasne, że polujemy. Przygotowaliśmy też z okazji dzisiejszego polowania pamiątkowe butony. Poproszę koleżankę Jagodę o rozdanie wszystkim uczestnikom polowania.
Ilu mamy myśliwych?
Jarku, kochani, na, czy jest ktoś, kto nie wpisał się na listę obecności?
To pierwszy.
Ja mogę Sławka wziąć w tamtą stronę.
Kogo chcecie? Gdzie my
Ale nie, tam tylko wcześniej.
Nie ma żadnych trzcin, nic nie ma, jest lasy, light.
Nasi koledzy też wstępowali. Ale do sekcji miłośników, tak?
Tak, do sekcji miłości. Zapraszamy serdecznie.
Do sekcji zakochanych w Dianach.
A.
No, bez przesady, no. Dasz ból, koleżanki.
Dziękujemy. Dasz, dasz.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Czy ty idziesz pieszo tu?
To podwiozę, no i tak jadę.
A ty no jedź samochodem, zostawisz tam, no w razie czego ja podjadę ci.
I tak jadę w tamtą stronę.
Dotarłem na miejsce, jestem na, znaczy przy zwyżce, na której będę siedział. Polujemy dzisiaj polowanie typu szwedzkiego, czyli ze zwyżek. Dwa metry od poziomu gruntu. Mam świetne miejsce. Popatrzcie, gruby las, bór sosnowy. Mam na górce miejsce. Naokoło bardzo dobry widok. To, że widać daleko, to nie znaczy, że bardzo daleko można strzelać, ale gruby las i daleko widzę, to będę widział, czy zwierzyna podchodzi, czy nie. Czy świetne miejsce, teraz się muszę usadowić, rozłożyć ze sprzętem. No i czekamy. Pierwsza przygoda na zwyżce już za mną, załamała się pode mną podłoga, wpadłem jedną nogą po pas. Mam nadzieję, że to dobra wróżba na początek polowania. A nie zła, dobrze, że sobie nic nie zrobiłem. Trochę rękę nadwyrężyłem, ale jest ok. Działamy. Słońce zaczęło rozświetlać las. Wiosny jeszcze nie czuć w powietrzu, ale jak chodzi o widoki, to już, już jak najbardziej tak.
Słychać było, <clears throat> że psy grają. Było kilka strzałów, również słychać, mam nadzieję, że celnych. Że będzie pokot, że Diany będą świętować dzisiaj w pełni swoje polowanie. Zobaczymy. Polowanie ze zwyżki, kilkugodzinne siedzenie na jednej zwyżce i wyczekiwanie na zwierza.
<laughs> To dobra, tego to wytniesz.
Nie wytnę, ja właśnie takie fragmenty, takie jakieś...
Ale za to udane polowanie, no bo wiesz, tak fajnie, jak tak dzik ci przebiegnie, nie? To super.
No, ale za duży był, tak?
Za duży był.
Ja mówiłem, że jak będzie życiowy odyniec, to strzelam, nie patrzę, nie?
E, nie, to był po prostu odyniec taki sześćdziesiąt siedem kilo, więc to nie był życiowy.
Aha.
Ale no jakby był taki.
Nie, ale ja mówiłem, że jak mnie się trafi życiowy, to walę, nie?
No to tak.
I co tam?
Co życiowego miałeś?
Masz coś, Ewa?
Proszę?
Co życiowego miałeś?
Nie widziałam dzika, takie sześćdziesiąt siedem kilo.
Nie, no mówię, że jakbym miał życiowego, to bym strzelał, nie patrzyłbym na to. <laughs>
Czyli nie z ten, nie, wyciągnę, nie wyciągnęłaś tysiąc z portfela?
No nie zdecydowałam się, że tak powiem. Nie. Za mały też. Na te, o właśnie, na te, na tą kwotę za mały z kolei, no.
Za, za, tak, wolałabyś taki sto pięćdziesiąt za tysiąc.
No.
Tak, nie, no tak jak Rafał mówi.
No to tak samo jak...
Jakby był taki, wiesz, jakby jeszcze taki oręż wielki zabłysnął, to
No właśnie.
Mhm.
by się już nie zastanowił.
No ale gdzieś tak się później rozbiegły i, i nie było dzika.
Był dzik i nagle nie ma dzika, tak?
A za to mój mąż w skali od jeden do
Czy, a pewna jesteś, że go widziałaś?
Nie widziałam, ja słyszałam psy, wiesz, konie, nie?
dziesięciu, bo był dwa razy na polowaniu z moją sunią młodą, w skali dziesięć do dziesięciu dał dwa razy dziesięć. Wyp- tak, wyskoczył kozioł, ona chwilę za nim, on do mnie, ona z powrotem. Kozioł tam się zatrzymał, ona już miała gdzieś. I mówi, no to dzisiaj pojęła, że wcale nie polujemy, tylko bażanty. A jednego bażanta był zbarczony, spadał i w locie go złapała i zaportowała. To był kolegi, oczywiście przyniosła do pana. To jest pies, nie?
Mhm.
Tak, tak.
Jestem zadowolona ze swojego psa.
No ja miałem świetnego psa. Fox Terriera, ale dzik mi przebił go i zginął mi na wiosnę tego roku, nie?
Uuu.
Teraz mam Paterdala.
Eksterier fajny.
I co tam koledzy widzieliście?
No i dwie drogi, najpierw kurwa, najpierw pies na drodze, kurwa, kulturalnie stanął na środku, przebieg, dopiero kurwa reszta.
Mielenie? Z czego ten pasztet jest? Z mielenia.
Mielenie.
Były byczki. Ja nic nie widziałem. Gdzieś tam klępa przechodziła, jakieś łosie tam koło nas, ale
My nie, my dzika tu nie na początku i jelenie później tam też pod koniec miotu.
nie widziałem. Hmm.
Słuchajcie, tam jak herbatkę, to ja, tam jest tak obfity ten cały, wszystko jest.
Oni mają swoje napoje tam, zresztą kolega widział to.
I słodkości, słodkości są i kawa, herbatka.
Mieli w takim pięciolitrowym banieczku.
To nie ja to z nimi tu przyjechałem. To na tym naszym wozie.
Nie wiem, abonament pięćdziesiąt złotych.
Nagrywaj teraz. Słuchaj, to jest tak.
Już nagrywam.
Czy siedemdziesiąt złotych, rozumiesz?
To jest mój mąż i syn. I tam ta, Darek, ten i ten.
Któren to ten w czerwonej czapce?
To jest rodzinka grająca.
Aha, bardzo ładnie.
Także rodzinka grająca.
To prawie każda księgowa już
No to macie zespół.
Tak.
ma, nawet te, co ja proponowałem, bo znów mam doświadczenie jakie.
Trójkę gramy.
Ja to, słuchajcie, ja to robiłem wszystko metodą prób i błędów.
Przepraszam, Darku, halo.
No.
Y,
Nie, niech mówi, to o to chodzi. Ja nagrywam to, co mówi. Nie?
Nie, bo my tu takie kołowe sprawy i, i...
Dobrze, dobrze. To. A nie jak kołowe, to się oddalam już.
no, ale tylko mówię tutaj Rafałowi, że to jest mój mąż, mój
No.
Nie no, Rafał fajny facet, tam go gdzieś mignął mi parę razy w internecie, mówię, co to za gość,
syn.
Dzięki.
jakiś dziot czy co, nie, ale
Ale John Borowy.
Dziadzi, dziadzisko stare.
dziadzisko stare, więc mówię, no niech sobie tam ku chwale polskiego łowiectwa działa, nie?
Borowy.
Mhm.
No pięknie gra. Tak.
Tutaj kolegę mamy chyba takiego starszego trochę, nie?
Starszego trochę? Bardzo starego.
Bardzo starego.
No nie.
Ile kolega poluje lat?
pięćdziesiąt siedem.
pięćdziesiąt, o jeszcze siedem do tego.
Co?
Tutaj w tym kole, tak?
Nie, nie, nie.
Nie?
Ja y, zaczynałem pracę tutaj na tym, w tym nadleśnictwie, jako powiedzmy świeżo upieczony leśnik, technik leśnik i wojsko, a potem byłem sekretarzem w tym nadleśnictwie. No i, i mi się tam niektóre rzeczy nie podobały. No to mnie nadleśniczy ściągnął, żeby, żebym tworzył Nadgoplański Park Tysiąclecia. Gopło.
Mhm.
Osiem lat tam przeżyłem najpiękniejsze chyba, najbardziej pracowitych. Walka z kłusownictwem, zagospodarowanie łowieckie. Ale tam padało sto pięćdziesiąt zajęcy na polowanie.
Ja też takie czasy pamiętam.
No.
U nas, w moich stronach pod Krakowem.
Tak.
Tak. To całe takie wózki za traktorami to były takie drążki i całe były pełne po prostu zajęcy.
No, to oczywiście. Tak, tak, tak. A potem uciekłem z lasów, bo mi kurczę aż tam po jeziora wielkie, Pokoninę, yy, nadleśniczy Fokt przydzielił, więc nie wiedziałem, czym się zajmować w ogóle. A jak ojciec mnie zobaczył moją tam jakąś interwencję, a ja ściągnąłem wędkarzy, którzy wjechali w rezerwat ścisły, a to był ojca kumpel.
Mhm.
Mhm.
Zaraz mandat wpieprzyłem, no przepraszam, bo to słychać.
Mhm.
Ojciec, oddaj te pieniądze. Jeszcze, jeszcze potem zapłacił mandat, jeszcze zaprosił ojca mnie na, na, na obiad i w ogóle, nie?
Mhm.
Tak to było. Mówi, cię powieszą cię kiedyś albo utopią.
pięćdziesiąt siedem lat, no to... <laughs> To już niedługo będzie sześćdziesięciolecie polowaczki.
No się nie dawałem. Ale, i, ale potem tak zawał. To były młode czasy. Człowiek jechał do pracy, ja miałem motorówkę służbową również. No i na wodzie, i, i na lodzie, z łyżwami. Na jednej stronie byłem, łyżwy założyłem, już byłem po drugiej stronie Gopła, nie?
Mhm.
Pieszo. Pierwszym autobusem się jechało piąta czterdzieści, a potem pieszo już w Kruszwicy byłem. No, bo tu zaglądnąć, tam zaglądnąć i w ogóle.
Mhm.
Bardzo ciekawy teren. No, i łowisko mają też bardzo ciekawe.
Mhm.
Teraz i dziki strzelają, i jelenie strzelają.
Mhm.
No.
Dzięki za rozmowę. Idę filmować dalej. Powodzenia życzę. Wszystkiego dobrego.
No.
Dzika za tysiąc.
A Ludka, czy to ty strzelałaś?
Widziałam dzika za tysiąc.
Za ty po tysiącu. A,
Za tysiaka.
Ja siedem jeleni, ale za duża była odległość, więc nie było
fajny. Tak?
Ale
mowy o oddaniu
Aha.
tysiak zostaje u mnie.
strzału.
Mhm. A po co, a po co ci ten tysiąc?
Jak to mówią, jak to mówią Diany, etyka,
Miałabyś, miałabyś dzika.
Wiesz co, zro...
etyka ponad wszystko.
Nie wart był tysiąca. Coś tam sobie kupię.
<laughs> Coś ład... Kup sobie coś ładnego za to.
Przeoszczędziłam. Magda!
Już, Mag- Ola, zbiórka, zbieramy się.
No, ja chciałam powiedzieć, Magda się wzbogaci.
<laughs> Ktoś tam,
Ale coś chyba padło.
ktoś tam potrąbuje, ja już nie będę trąbił, nagram sygnalistów, nie będę z nimi grał teraz. Także zbióreczka.
Widziałaś coś?
Pięknie. Jak jest kilka rogów, to już jest po prostu bajka.
Już są łowy, no.
Łowy, łowy.
Chodź Tomek, stań tu koło, wiesz. Są Diany, to zaśpiewamy jeszcze.
No, a tutaj kolega to co, to co daliście koncert, a te granie na tej gitarze. Ja pierwszy raz w życiu widziałem gitarę, liczyłem tutaj te do naciągania tych strun, tam dwanaście strun jest, tak?
Na tej tak.
Darek, je, jeszcze raz.
Boże, co to, jak się to nazywa ta gitara?
Nie, bo Ola mówi przywieźć dwie gitary, to tu.
Radek, graj, graj jeszcze raz sam. To samo. Raz. Tak. Raz.
A ja mogę?
Sam. No dalej. Raz, dwa.
Łap kapelusz i dwururkę, trębacz woła na zbiórkę.
Brawo!
Brawo dla...
Zapchałem.
A tak, bo ja to tam akompaniuję od czasu do czasu przy takich.
Kończymy polowanie. Sygnał na posiłek. Za chwilę będzie poczęstunek. Nie ma pokotu, nie ma zwierza, ale świetna atmosfera. Tak się poluje.
Bardzo dziękujemy. Piękny sygnał. Zapraszam do wspólnej fotografii.
Uważaj.
Patrycja,
Uważaj.
Kolejka.
Przeszkoda. Przeszkoda.
No nie położę się na pokocie przecież.
Możesz leżeć. No nie, bo to trzeba by było tysiąc płacić.